Czołem, mrówczarze. Sprawdźmy, co tam w trawie krwawi. Upalne lato. Lipcowy żar leje się z nieba. Kolejny dzień mija pod znakiem ciężkiej pracy. Niestrudzone robotnice hurtnicy pospolitej powiększają komory gniazdowe i poszerzają korytarze, aby móc pomieścić młode królowe i umożliwić im wydostanie się na powierzchnię. Pora lotów godowych jest tuż, tuż. Na niebie zbierają się chmury zwiastujące nadciągający deszcz. Mrówki nie mogą pozwolić sobie na odpoczynek. Konkurencja nie śpi. Kolejne kolonie Lasius niger przystępują do lotów godowych i wysyłają w świat swoje geny. Prace trwają do późnego wieczora. Robotnice niczym maszyny budowlane wynoszą kolejne gramy piasku, ani przez chwilę nie myśląc o zmęczeniu. Dla nich liczy się tylko jedno – dobro kolonii. Część robotnic furażuje w poszukiwaniu pożywienia dla wiecznie głodnych larw. Dzisiaj mają szczęście. Nieopodal gniazda zwiadowcy namierzyli martwą samicę komara brzęczącego z gatunku culex pipiens. Żołądek komarzycy wypełniony jest czerwonym płynem, krwią stałocieplnych. Krew jest jej niezbędna, aby w jajnikach mogły powstać jaja. Tym razem się nie udało. Komarzyca nie przedłuży linii swojego gatunku. Sama zaś stanie się posiłkiem, dając życie kolejnemu pokoleniu mrówek. To nie koniec dobrej passy. Dzisiejszy wieczór przyniósł nieoczekiwane rezultaty. W pobliżu mrowiska wylądowała rójkowa królowa Lasius niger, przedstawicielka innej kolonii. Królowa szybko została namierzona przez zwiadowców, którzy błyskawicznie wracają do gniazda, aby poinformować o tym fakcie swoje siostry. Robotnice pospiesznie transportują komara do gniazda, aby móc skupić siły na kolejnej ofierze. Tym razem żywej. Między wejściem do mrowiska a potencjalną ofiarą szybko powstaje szlak zapachowy, na bieżąco wzmacniany feromonami kolejnych robotnic. Mrówki starają się zlokalizować aktualne położenie celu. Zabicie obcej królowej przyniesie im podwójną korzyść. Eliminacja konkurencyjnych genów oraz bogaty w wartościowe składniki odżywcze posiłek dla larw, jakim jest rójkowa królowa zakładająca kolonię metodą klasztorną.
Przybywają kolejne robotnice, wzmacniając linię ataku. Nieustannie nacierają, nie dając królowej chwili wytchnienia. Bezlitośnie wgryzają się w jej opadające z sił ciało. Królowa rozpaczliwie szuka drogi ucieczki. Robotnice starają się pochwycić królową, żeby skutecznie ją unieruchomić, a tym samym umożliwić siostrom uśmiercenie zdobyczy. Królowej udało się jednak wyswobodzić, lecz zdezorientowana popełnia fatalny błąd. Nieświadomie wkracza na szlak zapachowy naznaczony wyrokiem jej śmierci. Mrówki bez chwili wahania wykorzystują jej nieostrożny ruch i ponawiają tym razem definitywny atak. Jej instynkt samozachowawczy każe jej za wszelką cenę walczyć do końca. Mimo wszelkich starań i zaciętej walki o przetrwanie, los królowej jest przesądzony. Sama nie założy już nowej kolonii, ale jako białkowy pokarm dla larw pośrednio przyczyni się do przedłużenia własnego gatunku.